Hello, hello, tu Dawidwidek. E, zaczynamy nową e, serię w Minecraft. Z powodu tego już mówiłem w poprzednim odcinku, że nie mam sprzętu do nagrywania. Wczytałem sobie mapkę Coastal Village. Nie Coastal, tylko Mountain View Village. Mm, sprawdzałam i u, w poprzednim odcinku i u, u Kowala są diamenty. Diamenty u Kowala. Dwa diaksy. Idę je wziąć. Tam w ogóle jest pełno fajnych rzeczy u tego kowala. Idę je sobie wziąć. Aha, tu mam to. Dawaj ziemię. Dawaj to. Dobra. Dobra. Ła! Siodło! Biorę wszystko. Mam was. W poważaniu. No i pięknie. Ach, przeszkadza mi to na do, do nagrywania. I kurde, pięknie. Założę. Ale po co mi dwa leginsy? Rozumiem. Idę gdzieś sobie zamieszkać. Drzewo sobie ogarnąć. Czekaj, chwila, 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 chwila. Trzeba domek znaleźć przecież. Może tutaj. O, pięknie. Tutaj możesz sobie zamieszkać. Nie, bo ciemno. Idę tam z ogródkiem. W domku sobie zamieszkać. Muszę znaleźć. A to chyba będzie ten. Ten oto domek. Don't worry, be happy. Aha, ziemia z podłogi. Like. Like, lajkuj, ile wlezie. O, fajny, fajny domek, powiem nawet. Nawet, nawet. Że ma torcza, idę komuś ukraść. Tor, torcza idę komuś sobie ukraść. A, tutaj też nie ma. Mhm, rozumiem. To idę z tego domku ukraść. Gdzie tu jest wejście? Dobra. Jest jeden. Drugi i to starczy. Nie mam zamiaru mieć ciemno w domu. Zaraz pójdę na drzewo. Dwa diaksy już na samym początku, dwa diaksy. I kurde, zbroja na trzy i pół kreski. To spoko. Jedno damy tu, tak przy wejściu, nie? I drugie tu. Pasuje? Tak, pasuje. Dobra. Ła, mogę sobie diamentem sobie rzeczy. <gasps> Diamond Sworda mogę.
Ła, nuggeta mam. W ogóle najbliższy ogródek to gdzie jest? Najbliższy ogródek od villagersa. No trochę, trochę. Chwila, bo robię kółko. Tędy chyba będziesz. Co to, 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 to tam jest? What the fuck? The fuck? Już iron kolejny. Co to za mapka jest? Tu jest ogródek. Kurde. Sianko. Tylko. Tylko sianko. Rozumiem. A tu? Mm, ziemniak. No, chusteczka, zabrałeś mi ziemniaka. No ty złodzieju. No posadź to teraz! Ale złodziej! Ukradł mi. Albo, albo ja mu też. Allahu Akbar! Łe, nie udało się. Mm, może tędy. Ech. Nie da się, no kurde, tam skoczyć. What the fuck. Dobra, może te trzy ziemniaki mi starczą, co? Idę do swojego domku. No ja tutaj już jestem, nie? Kopalnia. No dobra, pyk, pyk. Yy. Ziemniak. Golden carrot. Glistering melon. Enchanted table. O, może enchanted table sobie zrobię. Tu mam książki. Dobra, idę na te drzewo. Idę na drzewo. Wypier papier. Raz. Dwa. Idę skraftować sobie już na drewno. Nie mam zamiaru kopać ręką. Albo ścinać ręką. Ścinać ręką. Co? Owca. Zaraz ją idę ubić. To, to nie ten domek. No chodź tu. Don't worry, be happy. Tra la la la. Dobra. Idę tą owcę zaciulać. Nie ma jej. Roz, rozumiem. Skrypty gry. Skrypty! Kopię drzewo, kopię drzewo, kopię drzewo. Albo ścinam je. <laughs> Ścinam drzewo. Kopię drzewo. Spoko. Like. Rozumiem. Dużo tego nie było. Idę sobie zrobić skrzynkę, bo trza. Don't worry, be happy. Dawaj skrzynkę.